Cześć, jesteśmy na przejeździe kolejowym w Stawigudzie. Za najbliższe minuty spodziewam się przejazdu pociągu. Stawiguda leży w województwie warmińsko-mazurskim. Dopóki nie jedzie pociąg, zacznę sobie opisywać. Sygnalizator S dwa z krzyżem Świętego Andrzeja i bombardierowskim gongiem. Sygnalizator S cztery to jest ograniczenie dziesięć na godzinę. O, to tutaj. Na razie jeszcze pociągu nie widać, bo to się włącza po... Oczywiście są wyświetlacze, są diodowe. Zresztą przed chwilą mi tutaj towarowy jechał. Już widzę, jak, już widziałem, jak się sprawuje. Tutaj mamy oczywiście znak stop, ponieważ przejazd jest bez zapór. Zaraz powinien pociąg jechać, bo tam ludzie szli z walizkami. Tego jeszcze spodziewam, że pociąg za chwilę będzie jechał. Cztery sygnalizatory, je-, jeden gong, dwa krzyże Świętego Andrzeja, dwa znaki stop, dwa sygnalizatory bez krzyży, dwa z krzyżami. Oczywiście znak, że jest drugi przejazd kolejowy, słup od sieci trakcyjnej, stacja Stawiguda. Tam jest znak, że jeszcze jest jeden przejazd kolejowy. Tam jest prawdopodobnie jeszcze jeden, bo widziałem znak. Oczywiście szy-, szyny mają kamienne podkłady. Oczywiście żwir. Zabudowania Stawigudy. Kierunek Nidzica. Kierunek Olsztyn.
Pociąg powinien już za chwilę przejechać, bo postanowiłem przetestować ten przejazd. Już widziałem, jak on działa. Mój towarowy nawiał. I tam powinien zaraz ukazać się pociąg, o ile się nie opóźni. Się pewno zresztą opóźni. O, jest czerwony. Jak widzicie. Zobaczymy, jak się samochód będzie zachowywał. O, tutaj auto przyjechało na czerwonym. Zrobiło bardzo źle. Pewno stamtąd jedzie. Tam jedzie pociąg. Okej, myślę, że, że ja już kończę ten odcinek. Pa.